Dzień dobry Państwu, witam w podcaście Ossolineum. Dzisiaj porozmawiamy o historii miejsca, w którym znajduje się gmach główny Ossolineum. Ja nazywam się Paweł Jarnicki i ze mną jest Wojciech Gruk z Muzeum Książąt Lubomirskich.
Dzień dobry.
Dzisiaj Ossolineum znajduje się między placem Nankiera, Odrą, ulicą Szewską a Zaułkiem Ossolińskich. A początki Wrocławia to za rzeką, prawda?
Tak, raczej należy wiązać je z Ostrowem Tumskim. Oczywiście pytanie, jak daleko w przeszłość chcemy sięgnąć. Myślę, że dziesiąty wiek będzie tutaj rozsądnym horyzontem. Na terenie dzisiejszego, teren dzisiejszego Wrocławia w tamtym czasie to było właściwie kilka różnych osad, z najpotężniejszą z nich na Ostrowie Tumskim. Natomiast czy i co znajdowało się w tym miejscu, w którym dzisiaj stoi gmach Ossolineum, tego nie wiemy. Można przypuszczać, że były tutaj jakieś niezorganizowane osady związane z bliskością przejścia brodu na Wyspie Piaskowej.
Do kogo i od kiedy należał ten teren na lewym brzegu rzeki?
Ten teren był własnością książęcą aż do, można powiedzieć, pierwszej połowy trzynastego stulecia, kiedy książę postanowił lokować Wrocław lewobrzeżny. Lokacja miasta polegała nie tylko na tym, z czym przede wszystkim nam się to kojarzy, czyli wytyczeniu charakterystycznej siatki ulic, ale również na nadaniu nowego ustroju prawnego. Książę chciał, żeby część tego lewobrzeżnego miasta pozostała jednak do jego wyłącznej dyspozycji, żeby to była jego, żeby to był taki jego przyczółek w mieście lokacyjnym, czyli tej części miasta, która rządziła się prawami miejskimi. I to właśnie na tym terenie bezpośrednio podległym księciu został wzniesiony klasztor i szpital krzyżowców z Czerwoną Gwiazdą.
Co stanęło tutaj jako pierwsze?
Nie można rozróżnić klasztoru i szpitala. To właściwie był jeden kompleks. Mówimy tutaj o okresie już po najeździe tatarskim w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku. Wtedy teren dzisiejszego Wrocławia Lewobrzeżnego został spustoszony. Po tym wydarzeniu miała miejsce druga lokacja Wrocławia i to właśnie na jej, w jej ramach zostali tutaj sprowadzeni z czeskiej Pragi krzyżowcy z Czerwoną Gwiazdą. Był to zakon szpitalniczy. Z czasem przestało mu się to podobać, ale powstały do obsługi szpitala praskiego założonego przez królewnę Agnieszkę z dynastii Przemyślidów.
O tym, że dzisiejszy gmach główny Ossolineum był kiedyś budynkiem klasztornym, świadczy wiele detali architektonicznych, prawda? Jednym z nich jest to, co znajduje się nad wejściem, yy, głównym wejściem od ulicy Szewskiej.
W tym panonie.
Tak, tam jest bardzo ciekawy detal ukazujący poduszkę, na której leży miecz i mitra książęca, czyli charakterystyczne nakrycie głowy księcia. To jest ciekawe, że wspominasz tutaj o szpitalu i o klasztorze, gdyż właściwie można by powiedzieć, że ten konkretny znak odwołuje się bardziej do osoby fundatora, czyli właśnie księcia, a szpada do pewnych planów, które ten bardzo ambitny zakon realizował w następnych stuleciach. Planów, które polegały na uzyskaniu, do dążeniu do uzyskania statusu zakonu rycerskiego. Natomiast co do detali, to faktycznie budynek, budynek dzisiejszego gmachu Ossolineum jest dosyć bogato pokryty emblematyką klasztorną, zwłaszcza godłem zakonu, czyli krzyżem maltańskim nad sześcioramienną czerwoną gwiazdą. No i tu muszę rozczarować Państwa, niestety nie wiadomo, nie wiadomo dlaczego krzyżowcy z czerwoną gwiazdą są z czerwoną gwiazdą.
Które z tych budynków, które dzisiaj stoją, są najstarsze?
Tutaj warto wspomnieć, jak sądzę, o tym, dlaczego większość z tych pierwszych budynków średniowiecznych nie zachowała się do naszych czasów. Mianowicie w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym miał miejsce druzgocący pożar, który strawił większość tych budynków i jedynie jeden z nich, to jest budynek stojący dzisiaj przy placu Nankiera, nazywany potocznie przez pracowników Ossolineum Starą Plebanią. I to jest budynek, w którym znajdował się właśnie jeden, przynajmniej jedno ze skrzydeł dawnego szpitala. W sali konferencyjnej Zakładu Narodowego można do dzisiaj zobaczyć wspaniałą gotycką ścianę szczytową z ostrołucznymi oknami. Tak więc to jest ten najstarszy relikt średniowiecznego szpitala i klasztoru.
No i budynek kościoła, tak?
No i oczywiście budynek kościoła, naturalnie. To jest kościół świętego Macieja, który od początku pełnił rolę kościoła klasztornego. Warto w tym miejscu zauważyć, że zachowały się do dzisiaj relikty drugiego kościoła związanego z klasztorem krzyżowców. Chodzi tutaj o pozostałości dawnego kościoła cmentarnego pod wezwaniem najpierw świętego Jerzego, a później świętej Agnieszki, z którego zachowała się jedynie ściana północna, czyli od strony Odry. Natomiast całość robi dość duże wrażenie, gdyż ta ściana zdaje się być wmurowana w późniejszy budynek. Chodzi tu o ulicę Szewską czterdzieści trzy.
Czyli, czyli na tym pasie ziemi na lewym brzegu Odry Kościół Świętego Macieja nie był jedynym kościołem.
Nie, tam było więcej kościołów. Oprócz wspomnianego kościoła Świętej Agnieszki, trzeba tutaj wymienić jeszcze kościół Świętej Klary, związany z klasztorem Klarysek, i kościół Świętego Jakuba, następnie Wincentego, związany z kościołem Franciszkanów. No i tutaj warto mieć na względzie, że te wszystkie fundacje powstały ze sobą w ścisłym związku. Wszystkie fundacje, czyli oprócz klasztora Krzyżowców również klasztor Klarysek i klasztor Franciszkanów. One znajdują się tutaj do dzisiaj. W klasztorze Franciszkanów mieści się Wydział Filologii Uniwersytetu Wrocławskiego, a w klasztorze Klarysek swoją siedzibę mają Urszulanki, które prowadzą tam liceum. I cały ten kompleks, kompleks tych trzech fundacji religijnych jest właściwie dosłownym przeniesieniem wzoru urbanistycznego z czeskiej Pragi. To właśnie tam królewna, wspomniana już królewna Agnieszka, zakładając swój szpital, założyła również w jego bliskim sąsiedztwie klasztor Franciszkanów i klasztor Klarysek. Wszystko to było związane z jej bardzo rozwiniętą pobożnością franciszkańską, że się tak wyrażę. Dlatego jej siostra, księżna Anna, która była żoną księcia wrocławskiego, Henryka Pobożnego, a która była bardzo zafascynowana postacią swojej pobożnej siostry, postanowiła we Wrocławiu skopiować niemalże ten wzór, który do dzisiaj jest tak czytelny w tkance miasta.
Tutaj, gdzie jesteśmy, to mieli siedzibę szpitalnicy, ale czasy się zmieniały. Z zakonu szpitalnego stawał się zakonem.
Wojskowym i rycerskim, a przynajmniej tak brzmiała oficjalna tytulatura, oficjalna nazwa tego zakonu, do której krzyżowcy dążyli przez szereg, można powiedzieć, stuleci. To jest bardzo ciekawa sprawa. Mamy tutaj do czynienia z czymś, co można określić, jak sądzę, zmianą tożsamości tego zgromadzenia, spowodowaną pewnymi przyczynami, powiedzmy, ekonomicznymi. Mianowicie w momencie, kiedy zakon krzyżowców został ufundowany, najpierw w czeskiej Pradze, a później przeniesiony do Wrocławia, był on traktowany przez domy panujące zarówno w Pradze, jak i we Wrocławiu jako prestiżowa fundacja rodowa. Wiązały się z tym ogromne nadania i ogromne bogactwa, którymi ten zakon, mający być w zasadzie skromnym, mógł dysponować do woli. No i to niestety był początek wszystkich późniejszych problemów krzyżowców. Oni dosyć szybko ulegli demoralizacji w tym sensie, że coraz bardziej byli zainteresowani w pomnażaniu swoich bogactw, a coraz mniej w prowadzeniu szpitali.
No i w pewnym momencie, około piętnastego szesnastego stulecia, zaczęto już wprost podważać sens istnienia tego zgromadzenia. Skoro nie chcecie prowadzić szpitali, to jaki jest sens waszego istnienia? To po co wam są te wielkie bogactwa? No i w tym momencie najpierw bracia czescy wpadli na pomysł, żeby zmienić swój status z zakonu szpitalniczego na zakon rycerski. Rozpoczęli w tym celu długotrwałą i niezwykle kosztowną akcję, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, lobbystyczną.
Właśnie, a dlaczego ja o to zapytałem? Dlatego, że to, że zakon z zakonu szpitalnego stał się zakonem w zasadzie rycerskim, no miało niebagatelny wpływ na to, jak wygląda ten budynek, w którym dzisiaj znajduje się Ossolineum.
Zdecydowanie tak. Właściwie całą, cały program ideowy, cała koncepcja tego budynku jest podporządkowana wyrażaniu idei rycerskości jego gospodarzy. Zwróćcie Państwo uwagę na taką ciekawą zbieżność czasową. Mianowicie w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym, kiedy spłonął stary kompleks klasztorno-szpitalny, czeska gałąź krzyżowców z Czerwoną Gwiazdą już od pięciu lat cieszyła się statusem zakonu rycerskiego. Jednak papież uznał, że nie ma konieczności równego traktowania obydwu gałęzi zakonu, w związku z czym bracia śląscy tego statusu w tym samym czasie nie uzyskali. Musieli oni dalej starać się o jego uzyskanie, a jedną z kart przetargowych w tym procesie miała być właśnie budowa tego gmachu. Jego budowa rozpoczęła się w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym i od samego początku ideą przyświecającą jego projektantom było, aby całym swoim ogromem, całą znakomitą jakością artystyczną, całym programem ideowym wyrażał on status rycerski jego gospodarzy.
Czyli tym gmachem tak naprawdę chcieli metodą faktów dokonanych potwierdzić status rycerski tej gałęzi zakonu, tak?
Tak, sztuka zawsze odgrywała ogromną rolę w propagandzie, mówiąc wprost. I to miała być pewna propaganda <laughs> idei rycerskiej, propaganda sukcesu również tego zgromadzenia, pokazanie, że jest on bogaty i arystokratyczny.
Najokazalej ten budynek wygląda z, od strony Odry. To jest ta imponująca kopuła. Prawda? Dlaczego z tej strony?
To prawda, fasada od strony Odry, fasada północna jest najbardziej okazałą elewacją gmachu. Miało to dwie przyczyny.
Po pierwsze, pozostałe elewacje były dość silnie zabudowane, tam nie można było szczególnie rozwinąć skrzydeł, jeśli chodzi o projektowanie, ale druga przyczyna, nie mniej istotna, była taka, że tą elewację doskonale było widać z Ostrowa Tumskiego. Tymczasem na Ostrowie Tumskim biskupem był wówczas niejaki Franz Ludwig von Pfalz-Neuburg, z którym krzyżowcy byli bardzo skonfliktowani. Biskup von Pfalz-Neuburg był faktycznym arystokratą, a do tego członkiem prawdziwego zakonu rycerskiego. I to nie byle jakiego, bo właśnie zakonu krzyżackiego, tego samego, którego pokonaliśmy pod Grunwaldem. Co więcej, nie był on szeregowym członkiem tego zakonu, ale jego wielkim mistrzem. Mając świadomość, że krzyżowcy nie są faktycznym zakonem rycerskim, starał się on blokować wszelkie próby naszych braci o uzyskanie wymarzonego rycerskiego statusu. Dlatego z tą elewacją północną chodziło właściwie o to, żeby biskup, widząc ze swojej siedziby na Ostrowie Tumskim klasztor krzyżowców, po prostu się denerwował. Chodziło o to, żeby mu jeszcze bardziej dopiec.
Dzisiaj została ta kopuła, ale jeszcze w, w tamtym czasie było coś więcej, prawda? Tutaj nad dzisiejszą ulicą Szewską.
Tak, w zamknięciu ulicy Szewskiej znajdowała się brama miejska. To też jest ciekawy przykład propagandy, ponieważ brama ta prowadziła właściwie donikąd. To znaczy, owszem, w północnym zamknięciu ulicy Szewskiej, w momencie, kiedy, w miejscu, kiedy ulica Szewska dochodziła do Odry, znajdowała się furta, nazwana furtą Świętego Macieja. Służyła ona głównie krzyżowcom do tego, żeby mogli oni dostawać się do swoich młynów, do swoich zabudowań gospodarczych znajdujących się na pobliskiej wyspie Tamce. Niewątpliwie nie pełniła ona nigdy żadnych funkcji militarnych. Natomiast podczas barokowej budowy nowego gmachu wzniesiono w tym miejscu, w miejscu tej skromnej furty czterokondygnacyjną, okazałą bramę miejską, która miała być tym elementem militarystycznym w sylwecie klasztoru. Jeżeli chodzi o architekturę klasztoru, warto jednak zwrócić uwagę, że zdecydowanie, zdecydowana większość form architektonicznych w jego przypadku zastosowanych ma inną proweniencję niż militarna. Mianowicie chodzi tu o architekturę pałacową. Ten budynek miał nie wyglądać na skromny klasztor czy szpital, ale na pałac potężnego rycerskiego zgromadzenia, na rezydencję. I to rezydencję właściwie świecką w swoich założeniach architektonicznych. Zwróćmy uwagę na tą jakże charakterystyczną kopułę widoczną od północy. Jest to tak zwany belweder, element zaczerpnięty ściśle z architektury pałacowej. Jest to miejsce, do którego w przypadku niepogody właściciel mógł się udać, aby podziwiać swoje włości, naturę, z którą rezydencje były harmonijnie łączone. W tym przypadku za naturę odpowiadała Odra.
Belweder to jest piękny widok, tak?
Tak, dosłownie to znaczy piękny widok.
Czyli można było podziwiać piękne widoki z tego miejsca. Tak? Po drugiej stronie Odry co było?
Po drugiej stronie Odry krzyżowcy posiadali swoje ogrody. Tak więc yy, tak, na Ołbinie konkretnie.
Ogrody klasztorne. Mhm.
Tak więc faktycznie przeważnie w założeniach rezydencjonalnych yy, pałace były otwarte z jednej strony na ogród przypałacowy. Często nie posiadały one czwartego skrzydła, były to trzy skrzydła na założeniu litery U. Krzyżowcy nie mogli sobie pozwolić na brak czwartego skrzydła, dlatego po prostu zdecydowali się na obniżenie i to jest ten taras, na którym Belweder się znajduje.
Czy wiemy, kto zaprojektował ten gmach, który dzisiaj tutaj stoi? Kiedy to było? Jakie były ogólne założenia tego gmachu?
Uczeni, jak to uczeni, nie są zgodni w tej kwestii. Najczęściej w literaturze wymieniany jako architekt tego gmachu jest niejaki Jean-Baptiste Mathieu, francuski architekt. Wydaje się to jednak mało prawdopodobne. Jeżeli już, to raczej naniósł on tylko pewne poprawki na projekty, które przygotował najprawdopodobniej miejscowy budowniczy Simon Wiedemann. Nie można wykluczyć też na jakimś etapie pewnego udziału, rzekłbym, doradczego znakomitych czeskich architektów Dientzenhoferów. Sprawa jest jednak otwarta.
Pierwotnie budynek składał się z pięciu skrzydeł. Tak?
Tak, to jest ciekawe, bo dzisiaj budynek urzeka wręcz spójnością całego założenia. Cztery klarownie rozplanowane, harmonijnie rozplanowane wokół prostokątnego dziedzińca skrzydła zdają się być realizacją pierwotnej koncepcji. Tymczasem ta koncepcja oryginalnie zakładała budowę jeszcze piątego skrzydła po stronie południowej, czyli tej od strony rynku. I faktycznie takie skrzydło istniało, istniało aż do początku dwudziestego wieku.
Sam ten czworobok główny, prawda, ma taką strukturę typową dla zakonów zamkniętych i ta przestrzeń, która jest pomiędzy czterema głównymi skrzydłami, przypomina wirydarz, ale to nigdy nie był wirydarz, prawda?
Tak, to jest bardzo kusząca perspektywa, żeby nazywać to miejsce wirydarzem, to dobrze brzmi.
Tymczasem jest to dziedziniec i od początku był to dziedziniec. On zresztą nigdy nie był aż tak piękny jak yy, współcześnie. Pełnił on funkcje gospodarcze. Tutaj warto zwrócić uwagę też na fakt, że pierwotnie otoczony był on ze wszystkich stron podcieniami. Na wypadek niepogody można było obejść cały dziedziniec tymi podcieniami i w nich też magazynowano różne towary. Zostało zabudowane dopiero na początku dwudziestego wieku.
Wszystko, co było na parterze, to były przestrzenie przeznaczone na raz, że składowanie różnych rzeczy, ale też na takie gospodarcze powierzchnie, tak? Tutaj, gdzie dziś siedzimy, nagrywamy, to co się znajdowało?
Siedzimy na parterze, siedzimy w kawiarence i w tejże kawiarence mieściła się piekarnia. Natomiast w sąsiedniej auli, w której dzisiaj możemy regularnie oglądać wystawy czasowe, znajdowała się wozownia, obszerna przestrzeń znakomicie nadająca się do tej funkcji. Zasadniczo cały parter przeznaczony był na pomieszczenia gospodarcze i administracyjne. Tutaj znajdowały się magazyny, był też kurnik między innymi.
Czyli parter był takim przestrzenią gospodarczą, prawda? Zakonnicy i mistrz mieszkali na piętrze, tak?
Faktycznie to jest zdumiewające z naszej dzisiejszej perspektywy, że zdecydowana większość tego ogromnego i wspaniałego gmachu przez większość czasu stała pusta. Mianowicie skrzydła zachodnie, to od strony uniwersytetu, i skrzydło północne od strony Odry, powyżej parteru, przeznaczone były do wyłącznego użytku wrocławskiego mistrza krzyżowców. Tak więc jeden człowiek na tak wielkiej powierzchni sobie rezydował. Natomiast skrzydło wschodnie było przeznaczone do wyłącznego użytku generalnego mistrza krzyżowców z Pragi, który tu we Wrocławiu pojawiał się raz na parę lat, czyli przez większość czasu stało ono właściwie puste. Skrzydło południowe było w pewnym stopniu zagospodarowane przez krzyżowców. Tutaj warto zauważyć, że z wszystkich pomieszczeń parteru, bo o parterze wcześniej mówiliśmy, jedynie w tym skrzydle południowym znajdowało się wspaniałe pomieszczenie przeznaczone do użytku zakonników, czyli refektarz. A bracia na co dzień rezydowali w tym nieistniejącym już skrzydle południowym.
A powiedz, kiedy zakonowi udało się uzyskać status zakonu rycerskiego?
Wrocławskim krzyżowcom udało się to, to osiągnąć w roku tysiąc siedemset trzydziestym ósmym. Tak więc, jak Państwo widzicie, od roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego, od początku budowy gmachu, Do tysiąc siedemset trzydziestego ósmego minęło no prawie pięćdziesiąt lat. W tym czasie nasi krzyżowcy nie ustawali w zabiegach, nie ustawali również w wydatkach i w fundacjach artystycznych. Jednym z najwspanialszych pomników tego intensywnego okresu starań jest program ideowy sali pod kopułą naszego gmachu.
Tak, ale o tym, co, co wewnątrz, co pod kopułą, porozmawiamy w innym odcinku, bo to jest szerszy temat. W innym odcinku porozmawiamy też sobie o tym, co jest, co znajduje się w refektarzu, prawda, który jest dzisiaj jedną z bardziej reprezentacyjnych sal Ossolineum.
No, jest jeszcze ogród barokowy.
I o dziedzińcu Ossolineum.
Zdecydowanie tematów związanych z tym budynkiem jest mnóstwo i będziemy systematycznie o nich Państwu opowiadać.
Także zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków podcastu Ossolineum. Paweł Jarnicki i dziękujemy.
Wojciech Gruk. Dziękuję bardzo.